Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale trzynasta Runda. Manny Pacquiao nie zdołał odzyskać tytułu mistrza świata w kategorii półśredniej. Choć był wyraźnym faworytem bukmacherów, to jednak po dwunastu rundach przegrał w Las Vegas na punkty z Yordenisem Ugasem. Ta walka pokazała, że mimo najszczerszych chęci w wieku blisko czterdziestu trzech lat Pacquiao nie jest już po prostu w stanie prezentować tych atutów, którymi zachwycał przez lata. Myślę, że nadszedł już czas na to, by stoczyć walkę pożegnalną, najlepiej na swych ojczystych Filipinach, a następnie zakończyć wspaniałą karierę. Gdy poinformowano o tym, że Errol Spence junior doznał kontuzji i zastąpi go Yordenis Ugas, wydawało się, że pojawiła się dla Manny'ego Pacquiao realna szansa na ponowne zdobycie tytułu mistrzowskiego. Co prawda w swojej zapowiedzi pojedynku podkreślałem fakt, że Ugas jest pięściarzem niedocenianym, jednak koniec końców postawiłem na nieznaczne zwycięstwo Pacquiao. W ringu potwierdziło się jednak, że upływający czas bardzo trudno oszukać, tym bardziej jeśli dochodzi jeszcze rdza związana z ponad dwuletnim brakiem aktywności. Pacman prawdopodobnie przygotował się do walki najlepiej jak na ten moment mógł i zapewne miał ułożony dokładny plan taktyczny. Problem jednak w tym, że ciało nie nadążało już za tym, czego chciała głowa, co zresztą Manny przyznał na konferencji po walce. Mający wyraźną przewagę warunków fizycznych Ugas boksował tymczasem mądrze i konsekwentnie, świetnie pracował lewym prostym, a jego ciosy z prawej ręki wydawały się robić wrażenie na rywalu. To absolutnie nie była żadna deklasacja. Do samego końca walka kręciła się wokół remisu, a po ostatnim gongu nie było też pewności, jaki werdykt wydadzą sędziowie. Ci ostatecznie wypunktowali jednak zasłużone zwycięstwo Ugasa. Dwóch arbitrów miało na swojej karcie wynik sto szesnaście sto dwanaście, a jeden sto piętnaście sto trzynaście. Kubańczyk szczególnie zaimponował w dwunastej rundzie, którą wyraźnie wygrał i przypieczętował tym samym swój końcowy sukces. Przebieg pojedynku dobrze oddają statystyki ciosów. Manny Pacquiao może i wyprowadzał znacznie więcej uderzeń, ale w zdecydowanej większości przypadków pruły one powietrze. Pacman zadał łącznie osiemset piętnaście ciosów, ale do celu doprowadził zaledwie sto trzydzieści, co jest wręcz szokującą statystyką, biorąc pod uwagę, z jak wielkim czempionem mamy do czynienia. I prawdę mówiąc, aż strach pomyśleć, co mogłoby się stać, gdyby zamiast Yordenisa Ugasa w ringu naprzeciw Pacquiao rzeczywiście stanął Errol Spence junior Znakomity Amerykanin prawdopodobnie nie tylko pokonałby Filipińczyka, ale mógłby go zwyczajnie upokorzyć, bardzo ciężko pobić i zakończyć pojedynek przed czasem. Taki schyłek kariery legendy byłby niezwykle smutnym widokiem dla kibiców i czymś, na co Manny zwyczajnie nie zasłużył. Trzymając zatem mocno kciuki za powrót Spence'a do zdrowia, można też równocześnie odetchnąć z ulgą, że tym razem musiał się z walki wycofać. Mam nadzieję, że drogi Pacquiao i Spence'a nigdy się już w ringu nie skrzyżują. Mam też nadzieję, że Filipińczyk nie wyjdzie na przykład do Terence'a Crawforda. Jego czas w boksie na najwyższym poziomie po prostu minął.
O możliwym końcu kariery mówi choćby wieloletni trener Pacquiao, słynny Freddie Roach. Przyznał on, że choć trudno mu pogodzić się z myślą o emeryturze podopiecznego, to być może właśnie teraz nadszedł ten moment. Oddający Pacmanowi wielki szacunek Yordenis Ugas stwierdził, że jeśli Manny będzie chciał stoczyć rewanż, to ten rewanż dostanie. Patrząc na przebieg pierwszej walki, wydaje się jednak, że druga również zakończyłaby się zwycięstwem Kubańczyka, tyle że wyraźniejszym. Myślę, że dobrym rozwiązaniem mogłoby być zorganizowanie Pacquiao pojedynku pożegnalnego ze słabszym rywalem, wręcz czegoś na kształt benefisu. Odpowiednią lokalizacją wydają się Filipiny, na których legendarny już pięściarz od dawna ma status bohatera narodowego, a gdzie po raz ostatni walczył piętnaście lat temu. W maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na Filipinach odbędą się wybory prezydenckie, w których Pacman zamierza startować, a wcześniejsza pożegnalna walka w ojczyźnie mogłaby być dla niego dodatkowym orężem. Przede wszystkim rodacy Pacquiao otrzymaliby natomiast szansę na zgotowanie hucznych owacji człowiekowi, na którego punkcie od lat tak szaleją. Manny Pacquiao na zawodowych ringach jest obecny od ponad dwudziestu sześciu lat. Mistrzem świata po raz pierwszy został w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, a po raz ostatni w dwa tysiące dziewiętnastym, łącznie zdobywając tytuły w sześciu kategoriach wagowych. Nigdy nie unikał wyzwań, czterokrotnie mierzył się z Juanem Manuelem Marquezem, był w stanie wziąć podwójny rewanż na Eriku Moralesie, pokonywał takie gwiazdy jak Oscar de la Hoya, Miguel Cotto, Marco Antonio Barrera, Ricky Hatton czy Shane Mosley. Stoczył też bijący finansowe rekordy pojedynek z Floydem Mayweatherem juniorem, choć szkoda, że nie doszło do niego kilka lat wcześniej. Niektórzy wieszczyli jego koniec po strasznym nokaucie z rąk Marqueza z dwa tysiące dwunastego roku, po którym niejeden by się już nie pozbierał. Gdy w roku dwa tysiące siedemnastym Pacquiao przegrał z Jeffem Hornem, zawieszenie rękawic na kołku doradzało mu już nawet najbliższe otoczenie. On był jednak w stanie raz jeszcze wznieść się na wyżyny i odzyskać tytuł mistrza świata w wieku czterdziestu lat. W historii boksu zapisał się na zawsze. Można zastanawiać się, czy nie należałoby umieścić go w czołowej dziesiątce najlepszych pięściarzy wszechczasów. To chyba optymalny moment, by pożegnać się z kibicami, a następnie w dobrym zdrowiu i z godnością zakończyć karierę. Dziękujemy za wszystkie piękne chwile.